No i nieraz nie chcą wchodzić w zakresu seksu, bo mówią wprost, że niewiele na ten temat wiem. A czego oczekują pacjenci? Inicjatywa ze strony lekarza, zapewnienie intymności. O co chodzi? Że nie będą się otwierały drzwi i wchodziła pielęgniarka, prawda, rejestratorka, albo że tam jeszcze druga osoba jest w tym samym pomieszczeniu. No nie. Chcą, żeby było to tylko w cztery oczy. Oczekują, że lekarz pomoże im, zacznie zadawać pytania. Oczekują, że na przykład wyjaśnią działanie leku. No i oczekują fachowości. Typowe błędy lekarzy, jakie są. Oczekują na inicjatywę pacjenta, pośpiech. Niektórzy mówią na przykład, jak z żoną panu nie wyszło, z kochanką nie wyszło, niech pan spróbuje w agencji. Test praktyczny. Następny błąd, usuwa się objaw, a nie przyczynę. Czyli w przypadku zaburzenia erekcji. Przychodzi pacjent, od kiedy to pan ma? Od 3 lat. A mamy teraz takie dobre leki. Słyszał pan? A nie, no słyszałem, no to panu przepiszę. Przepisuję, idzie. No lek pomaga, tylko nie załatwia sprawy, bo nie wiadomo, skąd się ta zaburzenie erekcji wzięło. No jeszcze może być coś takiego, że tak nieraz słyszę od pacjentów, pacjent poszedł i mówił, że ma jakieś kłopoty, mu się nie chce, a lekarz mówi, mi się też już nie chce. <laughs> To na ten temat, więc doszło do porozumienia. No następnie efekt halo i diabelski to oznacza, że jak się miły jest pacjent, to się go lubi, to się mu bardziej pomoże. Nielubiany pacjent, który wzbudza niechęć, mniej mu się pomoże. Tak, no teraz mężczyźni w roli pacjentów, jacy są. Reagują ambicjonalnie, mówią tylko tak, nie, nie wiem, więc tak odpowiadają na pytania. Często kłamią. Mężczyźni kłamią. Ponad połowa pacjentów kłamie. Czy pali, to zmniejszy ilość papierosów, czy brał już tego typu leki, to się nigdy nie przyzna, że już brał, że coś próbował. Kłamią. Więc dlatego trzeba tak z dystansem. Następnie zawsze, jeżeli terapeutą jest lekarka, kobieta, to na ogół się chwali czymś, czego nie było. Zwiększa ilość partnerek w życiu, że wcześniej zaczął, albo, to jest bardzo powszechne, ucieka w inne rozpoznania. Czyli ma zaburzenia erekcji, a mówi, że w zasadzie mu się nie chce tego seksu i przychodzi z tym, żeby częściej chcieć. Kobiety.
Kobiety chcą, żeby była atmosfera w gabinecie, reagują na pierwsze wrażenia, jakie sprawia terapeuta, albo miły, sympatyczny. Na ogół obciążają winą partnera, częściej, rzadziej siebie. I proszę Państwa, wszystkie wizyty są konsultowane z przyjaciółkami. Zawsze to podkreślam. Wszystko opowie koleżance, przyjaciółce. Tak. No i teraz podam, jakie są pewne problemy w trakcie leczenia zaburzeń seksualnych. Proszę sobie wyobrazić coś takiego. Pacjent bierze lek, no i teraz, ponieważ do tej pory się lękał tych kontaktów seksualnych, bo były niepowodzenia, czuje kompromitację, no więc przyjmuje lek, ale jest w stanie wysokiego lęku. Lek może nie zadziałać. I tutaj na przykład daję taki przykład tak specyficzny, że po zastrzyku diagnostycznym w ciała jamiste członka prostaglandyny, kiedy mamy robić badanie, jeżeli pacjent ma wysoki poziom lęku, lek nie działa. Czyli trzeba zneutralizować lęk. Dalej, inna przyczyna. Wyobraźmy sobie pacjenta, który bierze leki, jest dobrze, ale dzisiaj jest w złym nastroju. Wiele rzeczy się działo w pracy, w domu. Okazuje się, że nawet nocnych erekcji członka nie będzie miał. Dobrze. I teraz tak, dlaczego są problemy w leczeniu osłabionego pożądania u kobiet? Bo nie wiadomo, czy mają motywację do tego seksu i jakie są relacje z partnerem. Jeżeli nie są konfliktowe albo partner nie jest pociągający, no to jest źle. Inna banalna przyczyna, bardzo banalna, podam przykład. Wyszła za mąż z rozsądku. Zrezygnowała z jakiegoś takiego atrakcyjnego kochanka, bo to nie był materiał na męża. A ten Jaś jest dobrym materiałem na męża. Ambitny, pracowity, dba o nią. No to warto się z takim związać. No to później trudno, żeby ona czuła pożądanie do niego, bo cnota nie jest afrodyzjakiem. Zalety charakteru nie są afrodyzjakiem. No i później jej się nie chce z tym partnerem współżyć. Czyli to jest pozorna hypolibidemia. To jest ciekawa rzecz. To są badania dwóch różnych autorów. Dlaczego pacjenci przerywają leczenie? Leczenie skuteczne, zaznaczam. Otrzymują recepty, wykupują leki, leki dobrze działają. Oni są zadowoleni z efektów leczenia, bo leki są skuteczne, a mimo tego przerywają leczenie. Dlaczego? Niedosyt informacji od lekarzy i on nie wie, czy ma brać do końca życia lek, czy to na czas jakiś, bo to nie uzyskał informacji. Przeczytał ulotkę.
A w ulotce jest kilkadziesiąt możliwości. Również to, że oślepnie, może być udar, zawał i jeszcze inna rzecz. No tak on to przeczyta, no to powie, no to właściwie wolę życie niż tego typu kryzys. A też mu lekarz nie powiedział o znaczeniu tych ulotek, o co tu chodzi. Nie ma zaufania do leku, bo są takie duże jakieś tam opinie usłyszał, że ten lek prowadzi tam do takich następstw. Miał zbyt duże oczekiwania. Czyli niektórzy mężczyźni uważają, że po połknięciu tabletki będą mieć kondycję dwudziestolatka. Tak jak to było w 20 roku życia. Kobieta uważa, że po połknięciu tabletki stanie się messaliną. No i jak aż tak to nie działa, to dziękuję. No i to jest bardzo ważne. Partnerka, to już dałem jeden przykład, że lek nie może być afrodyzjakiem, ona ma być afrodyzjakiem. A drugie, te partnerki opiekuńcze, to ona woli, żeby partner żył i był zdrowy, niż żeby miał erekcję, ale może mu się przytrafić to, co jest w ulotce. I ona mówi, lepiej rezygnujmy z seksu, ale żebyś żył, żebyśmy byli razem, niż tego typu kłopoty. To są przyczyny przerywania leczenia. Proszę Państwa, nie jest ważne tylko usunięcie zaburzenia erekcji czy innych objawów. Trzeba zmienić styl życia pacjenta, <clears throat> żeby na przykład nie palił, nie pił za dużo. Trzeba neutralizować jego lęki, trzeba również edukować go w zakresie seksu. Czy wszystkich możemy leczyć? Nie. Jeżeli ktoś nie ma motywacji do leczenia, na przykład pacjent mówi, że do pana bym nie przyszedł, ale moja mnie zmusiła i siedzi taki nadęty, no to właściwie leczenie nic nie da. Albo jeżeli jest opór, albo kiedy jest konflikt w tym związku, wojna jest, no to co da leczenie? Jaki jest optymalny model terapii, proszę Państwa? No byłoby dobrze, gdyby trafili do specjalistów, którzy są dobrze przeszkoleni. To jest idealne. Czyli tak, leczenie u seksuologa, specjalisty, no to właściwie powinni trafiać tam pacjenci, którzy mają największe problemy, gdzie są jakieś trudności. Tacy pacjenci, którzy chcą tylko się leczyć u seksuologa, są tacy. Nie pójdę do żadnego innego, żaden kardiolog, internista, ginekolog. Ja chcę do seksuologa. Proszę bardzo. Do seksuologów warto kierować pacjentów, którzy mają złożoną etiologię zaburzeń seksualnych i psychiczne sprawy, i organiczne, którzy mają opory wobec leków, czy źle reagują na leki.
Którzy już myślą, żeby przerwać leczenie, to wtedy lekarze powinni kierować. Którzy mają negatywne doświadczenia w leczeniu zaburzeń seksualnych, bo byli tak potraktowani, że tylko dostał receptę i do widzenia. Idealny model byłby taki. Lekarze różnych specjalności są przeszkoleni w leczeniu zaburzeń seksualnych. Leczenie nie jest trudne. Są opracowane standardy leczenia zaburzeń wytrysku, zaburzeń erekcji, zaburzeń libido. Teraz wchodzi dla kobiet niedługo nowy lek, obecnie zarejestrowany w Stanach Zjednoczonych przez FDA. I to przecież lekarze różnych specjalności mogą leczyć. Nie chcą leczyć i można od tych lekarzy oczekiwać pomocy.